Informacja z dosłownie kilku, sprzed kilku minut w portalu Polsat News czytam o tym, że prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych wszczął specjalne postępowanie w sprawie naruszenia ochrony tychże danych osobowych. Chodzi o wczorajszy wpis prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, no, który według U O D O i według też wielu komentatorów czy, czy polityków no, odsłonił zbyt dużo, jeśli chodzi o dane pana Jerzego Rzet, człowieka, od którego Karol Nawrocki przejął czy nabył kawalerkę. Jak pani czyta całe to zamieszanie?
Ja myślę, że to jest błąd sztabu Rafała Trzaskowskiego. Myślę, że ktoś po prostu, kto powinien był zaczernić te dane, które są danymi wrażliwymi, wrzucił jednak na konto kandydata pełną, jakby pełną treść tej zawartości tej koperty. Wszyscy wiemy, że, że te konta kandydatów na prezydentów najczęściej prowadzone są w trakcie kampanii wyborczej, oczywiście pod nadzorem kandydata, ale jednak przez współpracowników. To był błąd, to, to zdecydowanie jest błąd niepotrzebny. Natomiast na pewno nie, nie jest to kwestia jak w jakikolwiek sposób decydująca w tej kampanii wyborczej, bo decydującą kwestią jest to, że okazało się, że Karol Nawrocki jest po prostu oszustem. I ja również powiem, tak jak Szymon Hołownia powiedział w debacie, niech mnie pan pozwie. Jest pan oszustem, panie Karolu Nawrocki. Tak o tym jestem przekonana, bo cała ta sprawa z mieszkaniem wskazuje na to, że człowiek, on, że on po prostu chciał wykorzystać starszego człowieka do tego, żeby stać się właścicielem mieszkania.